Cześć! Na początku chciałbym wam podziękować za wszystkie życzenia urodzinowe. Ale dobra, przechodząc do odcinka, chciałbym wam dzisiaj pokazać trzy rzeczy, o których pamiętają tylko starsi gracze w Clash Royale. Film jest nagrywany nowym mikrofonem, więc możecie napisać, czy jakość audio jest lepsza. Zapraszam na film.
Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders.
Skrzynki. Może i nie wiecie, ale na początku Clash Royale nie było tyle skrzynek co teraz. Nie było Epic Chesta, Super Magical Chesta, Giant Chesta czy też Legendary Chesta. W tamtych czasach najlepszą skrzynką był Magic Chest. Kiedy taka skrzynka nam wypadła, gracze byli szczęśliwi nie do pomyślenia. W dzisiejszych czasach magiczna skrzynka cieszy, ale nie aż tak bardzo, jak to wtedy było. Legendy. Tak, tak, coś, czego nie da się wyobrazić, lecz na początku gry legend w grze nie było. Najlepsze karty to były epiki. Kiedy komuś wypadła karta epicka, traktował on ją jako najlepszą kartę w grze. Dzisiaj epiki to normalka. Turnieje i challenge. Na początku gry nie było turniejek i challenge'y. W dawnych czasach w tym miejscu był T V Royale. Gracze mieli trudniej robić turnieje, ponieważ robili je w klanach. Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądajcie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się oczywiście cały materiał spodobał. Jest to taki troszeczkę króciutki materiał, ale myślę, że sobie było tak fajnie powspominać stare czasy z Clash Royale, więc żegnam się z wami, trzymajcie się i cześć.
It's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling, I don't know what's right. Wanna find the best way, I think that I might.